Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj znów mamy przepiękny dzień. Naprawdę. Słońce świeci, ptaszki ćwierkają. <clears throat> Wszystko się zieleni. Zobaczymy, co tam u królików. Czy też się zielenią. Jesteśmy już w środku. Muchy nie powinny wlatywać. Cześć, kochanie. No cześć, moje malusie. No jejku, jejku. Moje truśki śliczne. No, truś, trusiek. No tak. No trusiek, malusiek. No. No śliczny trusiek. Cześć, kochanie. No, zaraz dostaniecie jedzonko, moje malutkie. O, tutaj też szczęśliwa rodzinka sobie leży. Proszę. Truś, truś. Dzikuski małe. Cześć, brzydactwo. Cześć, brzydactwo. A tu maluśki. Tuśki maluśki. Tuśki maluśki. Śnieżkowe. Też wszystko wpyliły? Też żeśmy wszystko wpyliły, nie? Też żeśmy wszystko wpyliły. Jesteśmy duże już, coraz większe. No. Jeszcze dwa tygodnie i pójdziemy na swoje. No. I Śnieżka będzie miała troszeczkę spokoju, prawda? Cześć, małe. Cześć, Twin. Cześć, Pix. Cześć, moje maleństwa. Cześć, Beboczku na boczku. Cześć, Biesu. Cześć, Biciągwy. Mm, mm, mm. Truś, truś. Cześć, Biciągwiazdę. No cześć, fiołeczku. Cześć, duży króliczku. No cześć. Tuś, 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 tuś. O, kitusiek mój. Taki tusiek tuśkowy. Tuś, tuś. A, tak.
Z dwóch kątników został jeden. Ciekawe, gdzie się podział ten drugi. No nie? Jak to jest? Gorzej jak... A, jeszcze sobie zostawił zielony. Na rano. O. Słyszycie, jak mruczy? Zawsze tak mruczy z zadowolenia. <clears throat> Cześć, siureńka. Cześć, siureńka maleńka. Tak, też jesteś głodna? Dobrze, zaraz ci dam jedzonko. Zaraz w ogóle wszystkie dostaną jedzonko. A co? Nie? O, przysypiam. Przysypiam. Dobra. To lecę dokarmiać to uszate towarzystwo. <clears throat> Żeby mi nie zjadło klatki. Klatek. Wszystkich. Bo będzie źle. Niuniuśki nakarmione. Ale jeszcze widzę, czego zapomniałam. Zapomniałam siana. Tu siana zapomniałam dać. Zaraz im dorzucę w takim razie sianka. Żeby miały i sobie jadły. Bo jak to tak bez sianka cały dzień, nie? Moje maluszki. O. Proszę bardzo. Jeszcze sianko. Tutaj też. O, Jezu. Będzie ciężko jedną ręką, ale spróbujemy. Po co nam głowa? Głowa się przydaje do podtrzymywania góry klatki. I jeszcze jedna. Hopa. O.
Bo tu, tu są głodozmorki. Cześć, Siura. <clears throat> Tu są malutkie głodozmorki. O. Moje, moje, moje trusieńki. Takie truś, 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 truś. I tutaj takie malutkie truśki, truśki. Takie truśki, papućki. Takie, takie papućki śliczne. Takie cieplutkie. Oj, przepraszam. Będę odpoczywał. Tak, zadowolony ze wszystkiego. Czy się teraz już jest wszystko zrobione. Ja idę coś porobić. Kolejne mniszki się rozwinęły. To może to zbieram jeszcze. Bo wczoraj zbierałam na mniszkowy miód. I może to zbieram jeszcze, będzie troszeczkę więcej. Ale zobaczymy. To nic, to ja się z wami żegnam. Tymczasem borem lasem. Niebo jest piękne, błękitne, bez chmurki. Jest po prostu totalne lato. Także tymczasem borem lasem i widzimy się później. Dobry wieczór. Przepraszam, że od razu tak, że tak powiem, z buta i na zielone. I nie pokazałam jak, co i tak dalej, ale myślę, że to wcale nie jest takie ciekawe. W sumie co, co króliki też nie są ciekawe. No ale najbardziej się podobają, jak maluchy jedzą. Normalnie ten błysk w oczach. Te mordercze zapędy. Zabić, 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 zabić i zjeść tą okrutną trawę. Dzisiaj dostały trawkę. O tak, tak. Najlepiej to sobie wyżerać z, ryj, z ryjków, tak. A co? Bo właśnie ta jest lepsza. O, tak. <laughs> Tak, no śliczności moje malutkie, tak.
Hm. Biesu też je. Biesu też wtrynia. Tylko chrupanie teraz słychać. Tylko chrupanie słychać. Śliczna też je. Tak. Jesz? Jesz, nie? No, to jedz. Jedz ładnie. Fiołeczek też dostał swoje. Zielone. Tak, dobre. Hm? Dobre, fiołeczku. A widzę, że ty sierściuchę zmieniasz. Tak, fu, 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 fu. Gdzieś się uderzyłeś, kochanie, w dzióbek. No dobrze. Uderzyłeś się, kochanie, w dzióbek. Muszę ci to zobaczyć. Ale to muszę mieć kogoś do pomocy, żeby przytrzymał, bo to jest takie prawie, no jakieś chyba osiem kilo królika spokojnie już teraz. Jak nie więcej, bo go dawno nie ważyłam. Swego czasu ważył około dziesięciu. Maluchy też jedzą, zadowolone. Maluchy, buruchy. Cześć, buruszki. Truś, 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 truś. Truś, truś, truś. Takie gówniarze malutkie. One są o wiele... One są mniejsze niż te od Śnieżki, ale co się dziwić. Mają tego samego tatę, ale mamusia jest mniejsza. I tak, i tak jestem pełna podziwu dla Burej, bo Bura jest naprawdę niesamowita. Dobrze, że się udała. Że się udało ją złapać na ogrodzie. Piękne truśki. Tak, we trójkę też można jeść jedno ździebełko, tak. Można. Tak. Cześć, truś, truś. Cześć, szaruszku. No. Śliczności malutkie. Niech sobie jedzą spokojnie. Kolacyjkę. Tutaj całe towarzystwo też. Też się zajada. Razem z mamusią. Tak? Siurka, ale ty masz swoje. Ej, dziewczyny, macie swoje jedzenie. Żadna nie ma lepszego. Maluchy wpierniczają, kurczę, się dossały. Nie powiem.
Świergotka też. Och. Wybiera co lepsze kąski. Tak czemu nie zrobić sobie z rodzeństwa kładki? Hej, dziewczyny, ale naprawdę macie to samo. Oj, dziewczyny, dziewczyny. No nic. Aha, tylko zgasić mi światło trzeba. Żeby miały już ciemno. To znaczy ciemno, no, pff, no tak sobie ciemno. Kuźwa, ten kątnik nie miał gdzie się usadowić. Sukinkot mały. Mały, kuźwa. Prawie wielkości cegły. Tak, to zostawiamy teraz struśki. Niech sobie jedzą swoje ulubione jedzonko. A ja zamykam tutaj podwoje. I się będę żegnać. No bo mówię, na razie dzisiaj nic nie było robione za wielkiego, bo w sumie czekam cały czas na to, żeby skończyło się, skończyli się zimni ogrodnicy, bo mają nadejść, zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. No i nie chciałabym, żeby mi coś pozamarzało, poprzymarzało. Są pomidory do wysadzenia, papryki również są, ogórki do zasiania, cukinie, dynie. Bo będę siała od razu do gruntu, nie będę się bawić w sadzonki i dopiero sadzonki wrzucać i tak dalej. Jutro ma padać, znaczy ma być nawet burza, więc nie wiem. Mówią, znaczy prognozują, że po południu, więc zobaczymy. A na razie spokój. Dałam tylko e, wtyczki grochom, bo już wąsy pokazują, zaczynają się czepiać same, same siebie, więc chyba lepiej im dać coś, o co mogą się bezpiecznie pozaczepiać. Dosiałam koniczyny białej, czerwonej na pastwisko, przyszłe pastwisko, bo ono cały czas się tworzy. Więc mam nadzieję, że jeszcze coś z tego wyrośnie, zwłaszcza jak jutro popada. No, bardzo liczę, <laughs> bardzo liczę na tą burzę. Eee, bo też nie wiem, czy mam poddawać grządki. Co prawda one z zewnątrz są tylko suche, a wewnątrz mają mokro. Jest woda. Ale no nie wiem. Zobaczę.
Jeżeli nie będzie padać, to trzeba będzie to wszystko wieczorem popodlewać. To nic. Ja się z wami żegnam, bo jeszcze wysz- zostało mi wyprowadzenie psów na spacer. Także żegnam się z wami cieplutko w ten cieplutki wieczór. Na zrazie i w kotlecie. No i do zobaczenia jutro.